Witam serdecznie, tu Działkowy Partacz. Taka sytuacja na weekend. Stara zabrała mnie na działkę, moja Halina. Kazała nawrzucać kamieni, posypać ziemią, podlewać kamienie. Ciekawe, co chce z tego sobie wyhodować. Co, że kamienie jej urosną? Będą takie posągi jak na Wyspie Wielkanocnej? Ja nie wiem, co się z tą Halynką dzieje przez te kwarantanny i odosobnienie od ludzi. No dobra, no kazała. Kazała. Niedziela. To niedziela, wiadomo, schabowego, z mizeryją i z jakimś kartofelkiem by się przydało zjeść, więc tak stoję jak ten pajacyk już od 30 minut i leję wodę na te kamienie, ale co, nic nie rosną. Nie wiem, czy korzenie mają wypuścić, czy co. Więc będę was informował przy okazji, co to z tego tutaj badziewia wyrośnie. Chyba ciśnienie też widać, o. Podlewam, jakbym prostatę miał jakąś. Kurde, młody chłop, ale siurka jak dziadek 65-letni. No nic, pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Niedługo może te wszystkie blokady poznoszą i będzie można sobie na działce, kurde, dłubać coś. U mnie drony nie latają, ale mam taką procę. Kamienie też mam, jak widać, że jak mnie by tutaj Borewicz zaczął latać jakimś helikopterem, jakbym przypierdaczył mu z kamienia, to by od razu skończył mnie tu podglądywać zboczeniec Inwigilagant 1. No nic, pozdrawiam was serdecznie, Działkowy Partacz. Do zobaczenia, do usłyszenia, moi mili.